Muszka? A może motyl?
Farfalle.
Farfale. To jest Larry.
I'm going to a pasta party.
Idę na makaronowe przyjęcie. Larry uwielbia makaron.
It's good stuff.
Pycha. Owszem, ale jak ta pyszność powstaje, zaraz się przekonamy. Odbywa się to w fabryce o powierzchni pięćdziesięciu trzech tysięcy czterystu dziewiętnastu metrów kwadratowych w Ames w stanie Iowa. A ten makaron powstał we Włoszech w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku.
Really started as a tiny little baker shop. I mean, for the most part, little baker shop, bread and baker shop.
Zaczęło się od małej piekarni. Dziś firma Barilla ma trzydzieści fabryk, w tym czternaście we Włoszech. Jej produkty są eksportowane do stu krajów, ale zacznijmy od importu. Do makaronu potrzeba dwóch składników. Pierwszy jest dostarczany koleją. W każdym wagonie jest ponad dziewięćdziesiąt ton pszenicy. Dobrze, że Chad chce nam pomóc. Jeździ maszyną do otwierania wagonów. Super! Mam rację? Niezła zabawa. Chad otwiera wagony i patrzy, jak ziarno wpada do fabryki. Rozładowanie wagonu zajmuje dwadzieścia minut. Ziarno trafia do silosów i zaczyna się proces oczyszczania. Dobrze mówię?
It's raw grain, uh, essentially dirty wheat.
Jest to surowe ziarno.
The first cleaning process is really to knock out some of the stuff that's gonna come in.
Brudna pszenica. Na początku usuwamy zanieczyszczenia przywiezione z pola. Proces jest bardzo rygorystyczny. Chodzi o to, by dobrać się do tego, co dobre. Larry?
We take the bran off and the germ off, the endosperm, which is the important part of it, is what we're trying to get to, and we go through the process to get broken down into the different granulations of semolina.
Usuwamy łuskę i zarodek. Interesuje nas bielmo, z którego uzyskujemy różne rodzaje semoliny. Semoliny?
Semolina is flour that we end up with.
To gruboziarnista mąka. Jasne, ale jeszcze do tego nie doszliśmy. Po oczyszczeniu ziarno jest sortowane. Zajmuje się tym Dustin. Sprawdzam jakość ziarna po oczyszczeniu. Nie może być pozlepiane. Dustin miele ozorem. Taki żarcik. Mam dla was pytanie. Gdzie otwarto pierwszą amerykańską fabrykę makaronu? Na Brooklynie w Nowym Jorku? B w Chicago? Czy C w Waszyngtonie? Prawidłowa jest pierwsza odpowiedź. Na Brooklynie. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym przedsiębiorczy Francuz otworzył sklep z makaronami. Wszystkie maszyny napędzał jeden koń.